Witam Was, kochani, na kanale Kasia Tarot. Witam Was serdecznie, moje kochane raki. To będzie czytanie na miesiąc październik. To będzie ogólne czytanie. Mam tylko jedną kamerę dzisiaj, bo po prostu druga mi nie działała, także kart nie będziecie oglądać, tylko tak będę Wam pokazywała. Przepraszam, patrzę się tutaj na monitor, na laptopie, jak to wszystko wygląda. Także ogólne czytanie. Wyłożę karty na ogólną energię na październik dla raków. Porozmawiamy o pracy i finansach. Oczywiście miłość, miłość, sprawy miłosne i na końcu zobaczymy, co nam w ogóle karty radzą. Także już nie będę przedłużała. Przechodzimy do czytania na miesiąc październik dla raków. Miesiąc październik rak. Mamy gwiazdę, mamy królową buław i mamy page'a buław. Słuchajcie, ja już Wam mówię od razu, Wy macie nadzieję na coś, na coś nadzieję. Wy macie o, o, już plan na to, że wszystko się sprawdzi w tym październiku, wszystko pójdzie do przodu, co tam sobie zaplanowaliście, jaki projekt macie, jesteście w energii królowej buław, jesteście dynamiczne, energiczne, idziecie do przodu, przecie do przodu, mamy page'a, page'a buław. Także ktoś tu z Was ma nadzieję, ktoś tu z Was przechodzi takie jak gdyby leczenie się w środku, uspokajanie się. To jest taka przepiękna energia, to jest nadzieja na przyszłość, że wszystko w przyszłości będzie dobrze. To jest również karta spełnienia marzeń. Także przepiękna karta na ten miesiąc październik. Także marzenia Wasze powinny się spełnić. O ile zostaniecie w energii Królowej Buław, nie będziecie się po prostu bać, przecie do przodu, nie wstydzicie się, jesteście pełne energii, atrakcyjne, nikt Wam nie będzie mówił, co macie robić. To jest również karta czasami taka spirytualistyczna, to jest również taka karta, gdzie ciepło bije od tej królowej, ta królowa potrafi się ogarnąć wszystko dookoła, a przy tym jest bardzo taka, po prostu nikt nie wchodzi w drogę królowej buław. Co królowa buław postanowi, to królowa to, to zrobi. Plus macie ma pasję. Dużo będzie Was w pasji i życia w, w, w październiku. Przejdźcie do przodu. Wy chcecie, żeby coś się spełniło, coś, o czym marzyłyście i wy własną, własną robotą, własnym, własnym zachowaniem, własną sobą dojdziecie do tego. Także nie zmieniajcie nic, przejdźcie do przodu, bądźcie w tej energii królowej buław, przebojowe, bez wstydu, no nie bez wstydu, wiecie, o co mi chodzi. Po prostu nie wstydźcie się, idźcie do przodu z tym planem, jaki macie na przyszłość. Także przepiękna energia. Bardzo taka, dużo energii, dużo takiej siły woli, silna osobowość, jesteście silne raki, dacie sobie radę ze wszystkim. Dobra, zobaczmy, jeżeli chodzi o pracę i finanse, co tutaj czeka nasze raki w przeciągu w październiku. No i znowu mamy zwycięstwo. Mi się wydaje, że to są karty takie na pracę. Wy będziecie bardzo skupione na swojej pracy. To jest triumf, to jest zwycięstwo. W pracy super. Trzy pentakle, współpraca z innymi ludźmi, natomiast będzie tu jakiś zastój. Wy możecie się dołować, jeżeli o coś chodzi. Wy, jeżeli będą jakieś przystanki, jeżeli chodzi o waszą pracę, o jakieś finanse, to będzie wasza wina, to już was o to oczerniam, ponieważ to wy tu macie czarne chmury w głowie, wy nie wiecie, wy się zastanawiacie, w którą stronę tutaj iść, może tak, może się uda, może nie, nie wątp... Przestańcie wątpić, bo mi się wydaje, dlatego ta karta wyszła do tej królowej buław, żeby wam przypomnieć, że to wy macie energię, wy macie pasję i wy możecie działać tak, jak chcecie. Natomiast wy możecie trochę wątpić. Macie swój fan klub. Jeżeli chodzi o pracę, macie swój fan klub, ludzie was zauważają, ludzie widzą, wiedzą, kim wy jesteście. Tu będzie, ja mam taką, taką energię, że po prostu jesteście zauważeni w swojej pracy, to na pewno. Do tego fajnie działacie z innymi ludźmi, współpracujecie z innymi ludźmi, potraficie pracować z innymi ludźmi. Niektóre z raków po prostu będą <clears throat> nawet bardzo um, szkolić się w tym. Będziecie masterami, tak jak gdyby w swojej dziedzinie, w tym, co robicie, lubić robić. To, to, co robicie, w tym będziecie naprawdę bardzo, bardzo dobrzy. Jak również będziecie może pokazywać swoje projekty komuś innemu, tu jest szansa na współpracę. Natomiast mi się wydaje właśnie, że ta karta trochę was stopuje i to są wasze myśli, to są wasze negatywne myśli, że nie możecie tego, nie możecie tamtego. Także jeżeli coś nie wyjdzie, to ja was o to oskarżam, raki. To wy sami będziecie się dołować i same yy, yy, nie widzę drogi, nie wiem, w którą stronę mam iść i tak dalej. Także to jest wasza wina. Trzy pentakle, pracy świetnie, nowa miłość, nowy projekt, jeżeli chodzi o coś. Jest diabeł. Mi się wydaje, że diabeł jest dlatego na tych ośmiu mieczach, ponieważ To jest jak gdyby, to jest wasz prywatny diabeł. To jest wasze prywatne, toksyczne może zachowanie, taki self-sabotaż. Um, tak jakbyście sami sobie wmawiali, że nie potraficie tego zrobić albo coś nie, macie przejść do przodu, macie być w tej energii. To jest wasz ten diabeł, z którym musicie walczyć. Te czarne myśli, że nam, wam coś nie wyjdzie, ta brak pewności siebie. To jest, to będzie wszystko. Ja to was oskarżam o to. Bo na, macie nową pasję, tu jest nowa miłość, jeżeli chodzi o pracę. Nowy projekt, chcecie coś zrobić i to jest trzy, ra, dwa razy mi trzy pentakle wyszły. Albo będziecie masterami w swojej dziedzinie, w tym co robicie, co robicie robić i tu będziecie zauważeni, albo po prostu to jest współpraca, ktoś wam pomoże, z kimś będziecie razem pracować nad jednym projektem w pracy. Super, praca super. Może nie za duże pieniądze, ale nowa pasja, natomiast możecie się dołować. Na to uważajcie, bo to jest wasz diabeł. Te czarne myśli, że coś wam nie wychodzi i tak dalej, dołowanie się, to ja, wam, ja was o to będę oskarżała. Ale ogólnie, ogólna energia, jesteście bardzo energiczne i bądźcie w tej energii, działajcie, macie dużo pasji, jeżeli chodzi o życie. Zobaczmy teraz sprawy sercowe dla naszych raków. Sprawy sercowe. Ja chcę jeszcze zobaczyć, jakie są wiadomości. Ogólna energia. Mamy Chasera tutaj. Mamy Soulmate'a tutaj. Mamy Not Enough. Ktoś tu sabotażował z jakiejś zazdrość, ego. Ktoś tutaj kogoś goni, ktoś tutaj jest bardzo... Może macie kogoś dookoła, kto jest waszym soulmate'em albo, z, ale no robi self-sabotaż. Jak to się mówi po polsku? Nie wiem. Um, self-sabotaż na, tej, na, ty, na tym związku. Jeżeli jesteście z kimś w związku, to ja już tutaj widzę, że tutaj ktoś ma kurde kogoś dość. Ktoś tu jest sfrustrowany, ponieważ ktoś inny, nie wiem kto jest kto w tym waszym związku, jeżeli jesteście w jakimś związku, nie jest pewny siebie, boi się straty tego związku. Ja tutaj widzę kogoś, kto ma problemy w sensie, oboje się, ktoś się boi zostać zostawiony na lodzie, także w ten sposób. Natomiast to jest wasz soulmate, ale tutaj widzę, że tu są takie energie um, codependent, jak to po polsku mówić? Takiego przywiązania się, bania się, strach przed zostawieniem i tak dalej. I to ktoś z tym nie jest zadowolony, ktoś tego nie chce w życiu. Dobra. Zobaczymy, co nam Tarot tutaj mówi, jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Zobaczmy Tarot.
Knight of Wands. Cztery buławy. Może tu strzelec, może ktoś ze strzelcem się zadaje. Kochankowie. Gwiazda. Znowu mamy gwiazdę. Cesarz. Justice. Page of Pentacles. I Król Mieczy. Słuchajcie, raczyce. Ja mówię do pani raczyc. Wy tutaj macie kandydatów. Wy możecie przebierać. Niektóre z was, raczyce, wy tutaj macie kandydatów. I bliźniaka widzę, i strzelca widzę, i wodnika widzę, i barana widzę, i wagę widzę. Także raczyce mają tutaj kandydatów do wyboru, do koloru. Nie wiem, czy to jest ta jedna sama, bo i mam cesarza, i mam króla mieczy. Także może powietrzny znak, może bliźniak, może wodnik, powietrzny znak. Ktoś, kto jest waszym cesarzem. Ktoś, ja mam tutaj również rycerza buław. Wy macie nadzieję na swojego cesarza. Kto jest tym cesarzem, nie wiem, ale wy jesteście raczycy zakochane w kimś. Macie tutaj kogoś na myśli, to jest miłość. Dla tego cesarza jesteście również tą gwiazdą. Natomiast wy macie bardzo duże nadzieję na tą miłość, na ten związek z cesarzem. I powiem wam, że w październiku tu będzie bardzo dużo pasji. Wy się zobaczycie ze swoim cesarzem, tu jest wasz cesarz. E, tu jest budowanie związku. Może ten związek nie jest taki odnowiony, nowy, znacie tą osobę już. Tu będzie dużo pasji, dużo seksu. Niektóre raczki, nie mówcie mi, że nie. E, I to będzie takie bardziej, wy w tym październiku to nie będzie, to będziecie bardzo fajnej takiej energii zakochania się, bycia kochanym, kocha, kochania, patrzenia na tą swoją osobę tak, wow, to jest, to jest moja osoba, to jest mój, to jest ten ktoś, to jest ten mój cesarz, to jest ta moja cesarzowa, to jest ta osoba. I wy będziecie się bardziej jeszcze pogłębiać, jeżeli chodzi o to. Tu będzie dużo pasji. Dwie karty mam tutaj na w tym rozkładzie takiej, takiego balansu, emocjonalnego balansu. Wy będziecie w październiku zbalansowane. To będzie bardzo pozytywnie, ale bez, bez negatywnych atrakcji. E, Także nie macie się o co martwić, jeżeli chodzi o duże zainteresowanie. Mam bardzo taką intensywną, tu jest dużo miłości będzie w tym październiku was, ale to będzie taka zbalansowana miłość i wy będziecie z takim zafascynowaniem również patrzeć się na tą swoją osobę. Wy macie bardzo dużą nadzieję, a druga sprawa, bo mi drugi raz gwiazda wyszła, także wasze marzenia się spełnią. To jeżeli chodzi o miłość, jeżeli macie jakieś plany, możecie nawet sobie coś zaplanować, W tym w październiku możecie się spytać tego kogoś, słuchajcie, może pojedziemy sobie na wycieczkę. Tu jest jakiś plan, mamy Page'a Pentakli, także nie wiem, co to jest za pomysł, ktoś tu ma pomysł na coś i ktoś chce iść z czymś do przodu, ale to będzie taka ogólnie energia zbalansowana. Prawie że ekstatyczna, będziecie się czuć świetnie, jestem zakochana, ale również to będzie takie zbalansowane. To będzie, będziecie się balansować, próbować się trochę uspokoić, nie ciesz się za bardzo, bo no nie chcę, żeby się nic, nic nie stało, ale będziecie bardzo takie energia, jeżeli chodzi o miłość, to bardzo takie z, z nadzieją na przyszłość będziecie się patrzeć i może nawet będziecie razem sobie coś planować z tym cesarzem, z tą osobą, bo ja tutaj widzę, mam tu króla mieczy, mam cesarza i mam rycerza buław. Mi się wydaje, że ten e, cesarz przyjdzie do Was najpierw pod postacią tego e, e, rycerza buław, energicznie, z pasją, zainteresowani Wami bardzo. Tu może się dużo dziać w sferze fizycznej również. E, tu jest zakochanie się, tu jest ten cesarz, on na Was patrzy, Wy na niego patrzycie z takim, z takim zacho- za... piękna energia i balans. Nie dość, że mamy sprawiedliwość, to jeszcze mamy umiarkowanie, to będzie wszystko takie zbalansowane, tak jak powinno być, ale z nadzieją, z taką wewnętrzną myślami, nadzieją na przyszłość. I prawda, i będziecie czuć, że to jest prawdziwe, to jest, to jest między wami, tą osobą, to będziecie czuć, że to jest to, że to jest prawdziwe, tu jest powiązanie, mamy kochanków, no co więcej mam powiedzieć? Nic już więcej nie mogę powiedzieć, mamy kochanków i tyle jest miłość i cały październik powinien dla raków być bardzo spokojny, taki z nadzieją i zakochanie, taka energia i balans. To ja jeszcze mogę Wam powiedzieć, już nie chcę wymyślać. Jakie są intencje Waszej osoby w stosunku do Was? Jakie są intencje Waszej osoby w stosunku do Was? Um, no co ja mogę Wam powiedzieć, no? No macie tego Jolo z romantycznego, idzie do Was z różami, będzie dużo wiadomości, proszę, będziecie otrzymywać dużo, rozmawiać, dużo wiadomości. Natomiast jego intencje, ja mam osiem tu mieczy. Znowu to jest taka karta, tak jakby, ja mam takie wrażenie, jakby ta osoba nie mogła, tak jakby ona nie mogła czegoś dla Was zrobić, nie mogła iść do przodu, ale to nie jest to, że on, oni nie mają chęci, oni się tak czują, że nie mogą tego zrobić jeszcze, tego nie mogą dla Was zrobić jeszcze, nie mogą się spotkać i oni mają wyrzuty sumienia, tak jakby się trochę czuli w więzieniu. Tu jest coś tak jakby w ich umyśle, że oni e, czegoś nie mogą. Oni mają dobre intencje, chcą się kontaktować z Wami, chcą być w ciągłym kontakcie z Wami, natomiast tak jakby Może fizycznie nie mogą być z wami, może, może mieszkają gdzieś dalej, a tak bardzo by chcieli już się spotkać. I tylko to jest negatywną kartą, takie czarne myśli, trochę dołowanie się. Także um, jedyne co to jest właśnie te osiem mieczy. Natomiast oni mają bardzo dobre intencje, to jest takie zakochanie, to są fajne, um, romantyczne wiadomości, także oni będą się tym cieszyć. Będziecie się cieszyć, cieszcie się. Ten październik będzie taką energią na cieszenie się z waszej osoby, bycie z tą osobą. Jak nie jesteście razem fizycznie z tą osobą, to i tak będzie fajna energia, dużo komunikacji, to będzie takie zbalansowane. Także październik, cieszcie się, zbalansowane związki międzyludzkie, romantyczne, miłość, kochankowie, także jesteście z tym, będziecie z tą osobą, z którą powinniście być w tym październiku. I taka fajna nadzieja, fajna taka energia z patrzeniem się na, na przyszłość. I może nawet będziecie coś razem planować sobie na przyszłość, czy, czy razem może mieszkać, czy może na wycieczkę sobie pojechać, czy coś, będziecie robić plany na przyszłość w tym październiku. Fajna energia. Jaka jest porada dla raków na miesiąc październik? Jaka jest porada dla raków na miesiąc październik? Możecie być trochę się czuć um, obciążone, że walczycie ze wszystkim dookoła. Będziecie mieć nowy pomysł na to, co robić z waszym życiem, gdzie iść dalej, bo wy możecie się też tak trochę czuć, jestem już obciążony, nic mi nie wychodzi. Ogólnie, to jest ogólna energia. Nic mi nie wychodzi, jestem już zmęczona, już mam dosyć. Um, kiedy będą efekty tej mojej pracy. Jesteście już prawie na końcu tego, co robicie, także wstrzymajcie się, nie załamujcie się, cokolwiek w życiu się dzieje, w waszym życiu się dzieje. Wyjdźcie z czarnych myśli. Jest wszystko ok. Dojdziecie tam, gdzie chcecie dojść. Mamy asa mieczy. Ktoś ma nowy pomysł, może została powiedziana prawda, ale ogólnie miałam taką nawet w tym miłosnym czytaniu energię, że wy będziecie czuć, że to nie jest, że to jest coś prawdziwego. Także wy będzie, tutaj dla was jest coś prawdziwego i tak jakbyście poznali prawdę, tak jakby was coś oświeciło, macie to, to, to w głowie, ja wiem, jaka tak naprawdę jest prawda. Będą rozmowy i będzie uczenie się, będziecie mogli jeszcze coś sprawdzać albo macie jeszcze coś sprawdzić. Nie wiem co dokładnie, bo mamy page'a mieczy. Dlaczego mamy dziewięć buław? Dlaczego wy jesteście tacy zmęczeni? Czym jesteście zmęczeni?
Ktoś tu ma problemy z ego i to są dwa puchary. Wiadomości. Jakieś wiadomości miłosne mogą was wkurzać. Albo ich brak, bo mam tutaj ktoś tu może również grać z ego. Ktoś tu ma za duże ego, może nie odpisuje tak szybko, jakbyście chcieli. Także wy będziecie tracić może trochę cierpliwość, jeżeli o to chodzi. Miłosne rozmowy z kimś, nowe zakochanie drażnić was, to będzie e, takie jak gdyby może zastój, jeżeli chodzi o wiadomości. Wy napiszecie wiadomość, ta osoba nie odpisuje przez dwie trzy godziny i to was będzie wkurzało. Dlaczego asa mamy mieczy? Bo ponieważ wy... As mieczy jest dlatego, ponieważ tutaj ktoś, ktoś tu się będzie po, poczuje, że no jestem zostawiony, ja jestem sam, sama cały czas, tej osoby drugiej nie ma, ale was coś tutaj oświeci na ten temat, bo wy możecie być trochę needy, wy możecie być trochę, może będziecie wymagać trochę za dużo od tej osoby, z którą jesteście, będziecie może dużo wymagać od tej osoby, żeby cały czas była, żeby się z wami kontaktowała, możecie być takie trochę clingy. Nie wiem, jak to się mówi po polsku, takie, no to po prostu się ten, ja chcę być z tobą w kontakcie, czemu nie odpisujesz? Takie coś może być w październiku i to wy możecie czuć się sfrustrowane raki, że ta osoba tutaj nie ma kontaktu. Natomiast te, te karty mówią, że, że was coś oświeci, dla, dla, nie powinniście się tak trochę zachowywać, bo może ta druga osoba jest bardzo zajęta, ale to będzie was frustrowało, to, że na przykład wy coś napiszecie, a te, ta osoba wam nie odpisuje. Komunikacja będzie jak gdyby problemem. Znowu karta mi wypadła, bo jestem tak przy, przejęta. Pięć y, y, mieczy. Ale wiecie co? I to właśnie takie zachowanie, mimo że to jest nowe zakochanie się, mimo to, że jest fajna osoba, że wiecie, że to jest fajna osoba, e, że to jest wasza osoba, wy będziecie mieć ten, takie wątpliwości w głowie. Dlaczego oni do mnie nie piszą? E, I to wam przypomni stare jakieś dzieje z waszego życia. E, to wam przypomni tę jakąś traumę z wcześniejszego waszego życia i e, z tym będziecie musieli walczyć. To jest taka porada. Mhm, dokładnie, sześć pucharów mi to wyszło. Mhm, as mieczy. Was coś oświeci, wy może zauważycie, że wy jesteście w sumie tak okej sami, że wy nie potrzebujecie być aż tak bardzo przywiązani do drugiej osoby, że wy macie również własne życie i wy możecie również myśleć o tym, że wy powtarzacie e, to, co było kiedyś. Może wy kiedyś się właśnie w taki sposób zachowywaliście. I wy z tą przeszłością, z tym takim, z tym doświadczeniem z przeszłości, wy przychodzicie i wchodzicie do nowego związku z tym. I wy, zauważy, wy, wy możecie zauważyć, że was to denerwuje, że ta osoba na przykład do was nie odpisuje.
Ale wy to zauważycie i w takim sensie, że wy to zauważycie i będziecie chcieli nad tym popracować, was to oświeci, że to wy, to jest wasz problem, nie tej drugiej osoby, tylko to jest wasz problem, wy tworzycie problem, problemy z, czego, z niczego i wy będziecie musieli trochę popracować nad tym. Bo ja was tutaj, ja nie mówię, że wszystkie raki, to jest czytanie ogólne, ale ta wiadomość jest dla kogoś, kogoś, kto może po prostu ma taki problem, że się bardzo mm, chce być cały czas na przykład dwadzieścia cztery godziny na dobę z tą osobą, natomiast ta osoba może nie ma czasu dla was, jest zajęta czymś innym, a wy się czujecie może wtedy odrzucone. Ale was to oświeci, że to jest wasz problem wewnętrzny, wy musicie z tym walczyć, bo wy jesteście okej. Nawet jak tej osoby obok was nie ma, to wy i tak jesteście okej. Także taka jest porada, że, że pora, to porada. Karty mówią o tym, że po prostu pomyśleć o tym, dlaczego tak się zachowujecie, dlaczego was to boli, dlaczego czujecie się urażone, dlaczego czujecie się jak, jak pięć pentakli, jeżeli ta osoba się nie odzywa. Wy macie, wy macie być szczęśliwe same ze sobą, czy jest ta osoba, czy jej nie ma. Ogólnie w miłości super karty, praca super karty, ogólna energia super. Jedyna taka czkawka to jest z wami, z waszymi emocjonami, że wy chcecie być z tą osobą cały czas w kontakcie, natomiast może ta, ta osoba nie ma czasu zbytnio dla was i wy się czujecie odrzucone. Październik, super. Życzę wam wszystkiego najlepszego w październiku, kochane raczki. Cieszcie się tym miesiącem. Fajne energie, spełnienie marzeń. Mieliśmy gwiazdę dwa razy, także cieszcie się. Piszcie, komentajcie, komentarze, subskrybujcie. Widzimy się w niedzielę na live'ie. Pozdrawiam Was serdecznie. Eee, pa, pa.